Siema. Dzisiaj pokażę Wam coś no niesamowitego i jak ja to usłyszałem, że coś takiego się wydarzyło, musiałem to zrobić, musiałem też zrobić jakąś swoją wersję tego, więc pierwsze co to ja już nagrzewam tutaj e, mojego, <clears throat> moją żeliwną patelnię. W sumie przyda mi się do niej jakaś szmatka. E, I robimy burgera Oreo, więc uwaga, dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w Chinach tylko na jeden dzień zrobili burgera Spam Oreo Burger. Spam, nie chodzi o te wiadomości, tylko chodzi o taką szynkę konserwową, wiecie, na pewno, na pewno ją znacie. W każdym razie no, u nas jest trochę ciężej z nią dostać, więc ja używam dzisiaj zwykłej takiej szynki konserwowej, którą się sprzedaje w takich trójkątach i myślę, że będzie spoko. Ja trochę z mojej nieuwagi używam w drobiowej, chyba indyczej z tego co wiem, z indyka w sensie, ale użyjcie najlepiej takiej wieprzowej, bo po prostu ma najwięcej tłuszczu. I w sumie to był bardzo prosty burger, bo składał się z bułki, tylko z tych czarnych części mm, ciastka, więc trochę, czekajcie, zaraz wrzucę to i zaraz będziemy robić. E, majonezu i tej szynki, tak, więc, e, więc no dużo składników tam nie było. Ale chcę po pierwsze sprawdzić, jak to smakuje i po drugie zrobić jeszcze coś takiego, tylko że z mojej wersji zrobimy wtedy takiego cheeseburgera, Oreo cheeseburgera z wołowiną, z serem i też z majonezem, ale my użyjemy jeszcze tych środków. Więc dobra, wrzucam na patelnię masło. I dobra, i zrobimy wszystko na jednej patelni, więc, więc ja sobie rozprowadzę tylko to masło. Ok, no i tostujemy naszą bułkę. Jedyne, czego nie ulepszę w moim burgerze, to jest akurat bułka niestety, bo nie chciało mi się mojej zrobić, a nie mogłem nigdzie znaleźć jakiejś lepszej, więc używam takich zwykłych hamburgerowych. No i o całym w ogóle burgerze dowiedziałem się z filmiku na kanale Chinese Cooking Demystified. Bardzo polecam. Fajny, fajny kanał pod względem takiej tradycyjnej chińskiej kuchni i przedstawiają takie dania, które naprawdę szokują. W sensie szokują pod tym względem, że no, nigdy ich nie znałem po prostu, bo nie są tak popularne, prawda, jak jakieś tam, e, nie wiem, robili też jakieś mapo tofu czy coś takiego, ale jednak robili też takie bardziej tradycyjne dania, co jest fajne. Więc ja sobie tu około, myślę, e, dwa Oreo rozdzielę, rozdzielimy w środki i góry. Tak jak mówiłem, no ja nie wiem, gdzie oni wsadzili te środki, e, więc ja sobie te moje po prostu zjem. Ostrożnie, dobra. I mamy. A te zaraz w sumie możemy takie lekko zgnieść.
Dobra, i myślę, że nawet będzie w sio. Dużo tego nawet. Okej, a to jest dla, dla papi. Mm. Spoko. No, także smażymy nasze Oreo. Boże, nie nasze Oreo, tylko nasze, e, nasze, nasze... Powiedzmy, że to jest spam. Będzie miało teraz taką ksywkę. Zobaczymy, jak tam wygląda. Ok, no trochę koloru ma. Tak jak widzicie, no nie ma tak dużo koloru, jakby był wieprzowy, bo po prostu nie ma tyle tłuszczu. Więc powiedzmy, że to jest fit, nie? E, tak jak fit może być burger z Oreo, co nie? Więc to jest taki fit Oreo burger. No i w sumie tak. Jeszcze tylko kolor z drugiej strony. Mi się wydaje, że w tym czasie idealnie akurat bułka się nam stostuje. Ta już jest gotowa. Wezmę sobie talerz. A może na desce? Tak koło siebie będą stać. Więc tu damy naszego oryginalnego O G burgera. Ok. Dam to bardziej na środek, bo tutaj lepsze grzanie jest. Ok, więc z pomocą tej żeliwnej patelni uzyskamy na pewno fajny, fajny kolor i fajnie go przysmażymy. Też spróbuję zrobić z, z takiego ala smash burgera, chociaż po moich doświadczeniach, nie wiem, z hot dogami, trochę zgniatanie rzeczy na patelni, boję się tego i trochę jednak czuję, jest, jest trochę pokory, nie? Żeby, żeby zgniatać coś na patelni. Więc z tym będę trochę postępował lekko ostrożnie, więc aha, wezmę sobie jeszcze moją praskę do ziemniaków. Bo że ta praska do ziemniaków to ma chyba tyle lat, co ja. Wygląda ona następująco. I po prostu właśnie zrobimy tego smash burgera, że widzicie, on jest, on jest w kulce i będziemy go zgniatać dwoma narzędziami i on wtedy lepiej przywrze nam do patelni i będzie po prostu miał lepszy, jakby lepszy, będzie lepiej przysmażony, będzie miał lepszą tą warstwę taką chrupką, co nie? Więc dobra. Mi się wydaje, że tu jeszcze chwilę jest potrzebna. Tego to bym jeszcze nawet z drugiej strony przysmażył. Ten jest dobry z tej strony. No, może jeszcze tylko trochę ten z prawej potrzebuję, ale w tym czasie mm, nałożymy majonez. I śmieszna sprawa, bo w ogóle chciałem zrobić tego burgera, ale majonezu nie miałem, więc musiałem szybko przed nagraniem zrobić majonez. Więc to nie jest kielecki, ale jeżeli bym miał użyć, to bym na pewno użył kieleckiego. Więc wydaje mi się, że majonez pewnie jest z dwóch stron, bo akurat McDonald's z jedną rzeczą, z jaką nie oszczędza, to ze swoimi sosami, które na bazie majonezu są. No i weźmiemy, myślę, taką szczyptę potężną.
Ok. Dobra. Wydaje mi się, że tutaj będzie w porządku. Hop. Hop. No i hop. I teraz jeszcze zanim z-, zmontuję go do końca, dodam odrobinę oleju tutaj. Więc sobie trochę rozprowadzę ten olej. Dobra. I będziemy robić tego smash burgera, czyli mm, wykładamy go. I teraz używając tych narzędzi będziemy go zgniatać. Im, im płyciej go zgnieciemy, tym lepiej w sumie, bo on będzie miał większą powierzchnię. Dobra. Wydaje mi się, że tak, taka będzie grubość odpowiednia. To już mi nie będzie potrzebne. Jedyne co, to jeszcze go przyprawimy solą i pieprzem. Nawet wystarczy, że z jednej strony. Ok. Sól i pieprz. Teraz będzie troszeczkę takie przyspieszone tempo, bo tu wrzucę bułki. Nasz ten burger, ten taki bardziej O G jest już gotowy, więc prezentuje on się tak, nie wiem na ile go widać. Na pewno lepiej niż na, na zdjęciach z McDonalda. I porównamy zaraz, jak będzie wyglądał z moim burgerem. Ale my za-, przecież pamiętamy, że chcemy jeszcze połączyć nasz majonez z, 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 z Oreo. Więc dodam parę środków do tego Oreo. Albo już nie będę łączył majonezu, tylko dodam go po prostu na, na burgerze. Zmiażdżę trochę więcej Oreo. Dobra. Git. O Jezus, naprawdę ktoś mi wierci teraz. Ej, dobra, ktoś zaczął wiercić, ja to wyciąłem. Mam nadzieję, że to wyciąłeś. I, <laughs> i tak, więc lecimy dalej. Nic was nie ominęło. I patrzcie na ten kolor, na ten brąz na całym po prostu szerokości tego burgera. Wspaniały. Bułka stostowana.
Dobra, nie wiem, to będzie mi się wydaje, że lekko voice-over, lekko nie, bo jakiś człowiek postanowił wiercić, jak to kręcę w ogóle w dwuna-, o dwu-, gdzieś, czekajcie, nie wiem, która jest godzina, gdzieś dziesiąta w niedzielę, nie? Więc trochę, trochę niefajnie, panie sąsiedzie, ale dobra. I tu dodamy nasze białe, nasze białą część Oreo. Okej, jak widzicie, burger mi się świetnie smaży. Mam nadzieję, że chociaż do końca dotrwam, żeby powiedzieć Wam o tym burgerze. Tak samo obficie posypujemy, posypujemy naszym, e, naszymi ciasteczkami. No i myślę, że nasz burger jest gotowy, więc po prostu go ściągam razem z tymi całymi przypalonymi serkami. Wsadzam i szczerze trochę mi wyszedł taki, taki kurde owal, ale mam nadzieję, że to nie będzie problem. Więc dobra, to przełożę sobie tu. No i tak prezentują się moje Oreo burgery. Szczerze ciężko mi je Wam pokazać przez to, jak nagrywam, ale na pewno zobaczycie je na zdjęciach. Tak samo na zdjęciach zobaczycie yy, przekrój tych burgerów i moją recenzję ich. Więc zapraszam Was na bloga. No i co? No i smacznego Oreo. No i pozdrowionka. Siema.